Najświętsze Serce Pana Jezusa od samego początku było otoczone przez dwa inne serca. Z tego zrodziło się nabożeństwo trzech serc. Serca Pana Jezusa, niepokalanego serca Maryi i najczystszego serca świętego Józefa. Rok dwa tysiące dwudziesty był rokiem szczególnym. To właśnie ósmego grudnia papież Franciszek ogłosił rok świętego Józefa, który obecnie przeżywamy. Kim był święty Józef? Dlaczego jego oddziaływanie było tak znaczące? Przede wszystkim Józef był ojcem, a zatem także jego serce było ojcowskie. Przypominało w pewnym sensie serce Boga. Święty Józef wywarł ogromny wpływ na wychowanie swojego syna, Jezusa Chrystusa. W książce Jana Dobraczyńskiego pod tytułem Cień Ojca możemy obserwować, jak ciche towarzyszenie Ojca pomaga we wzrastaniu całej rodziny. Ciekawostką jest to, że książka ta została wspomniana również przez papieża Franciszka, kiedy ogłaszał rok świętego Józefa. Jaka jest główna myśl przesłania, które przedstawił nam Dobraczyński? Otóż, skoro święty Józef jest cieniem Ojca, to można powiedzieć, że jego funkcja jest marginalna. Ale tak jak każdy margines, tak święty Józef stanowi pewną formę, w której mieści się bogata treść. Przez całe opowiadanie Józef wydaje się postacią drugoplanową. Maryja wyprzedza go we wszystkim, w wierze, w poznaniu Jezusa, w poznaniu woli Bożej. Ale jest jeden moment, kiedy święty Józef wyprzedza Matkę Najświętszą. To moment jego śmierci. To właśnie wtedy jego serce ujrzało prawdziwe serce Boga. Mógł się ucieszyć tym, że jako wychowawca wypełnił swoją misję. Jego syn jest Zbawicielem. Teraz On kształtuje jego serce. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, Syna Ojca Przedwiecznego, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w łonie Matki Dziewicy przez Ducha Świętego utworzone, zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa, ze Słowem Bożym istotowo zjednoczone, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, nieskończonego majestatu, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, świątynio Boga, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, przybytku Najwyższego, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, domie Boży i bramo niebios, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, gorejące ognisko miłości, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, sprawiedliwości miłości skarbnico, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, dobroci i miłości pełne, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, cnót wszelkich bezdenna głębino, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, wszelkiej chwały najgodniejsze, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, Królu i zjednoczenie serc wszystkich, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w którym są wszystkie skarby mądrości i umiejętności, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w którym mieszka cała pełnia bóstwa, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w którym sobie Ojciec bardzo upodobał, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, z którego pełni wszyscyśmy otrzymali, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, odwieczne upragnienie świata, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, cierpliwe i wielkiego miłosierdzia, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, hojne dla wszystkich, którzy Cię wzywają, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, źródło życia i świętości, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, przebłaganie za grzechy nasze, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, zelżywością napełnione, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, dla nieprawości naszych starte, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, aż do śmierci posłuszne, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, włócznią przebite, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, źródło wszelkiej pociechy, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, życie i zmartwychwstanie nasze, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, pokoju i pojednanie nasze, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, krwawa ofiaro grzeszników, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, zbawienie ufających Tobie, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, nadziejo w Tobie umierających, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, rozkoszy wszystkich świętych, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami.
Jezu cichy i pokornego serca, uczyń serca nasze według serca Twego. Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, wejrzyj na serce najmilszego Syna swego i na chwałę i zadośćuczynienie, jakie w imieniu grzeszników Ci składa. Daj się przebłagać tym, którzy żebrzą Twego miłosierdzia i racz udzielić przebaczenia w imię tegoż Syna swego, Jezusa Chrystusa, który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków. Amen. Do serca Twojego uciekamy się, Jezu, boski Zbawicielu. Naszymi grzechami racz się nie zrażać, o Panie Święty, ale od wszelakich złych czynów racz nas zawsze zachować, Boże łaskawy i najlitościwszy. O Jezu, o Jezu, o Jezu dobry, Zbawicielu słodki, pośredniku boski, jedyna ucieczko nasza, w sercu Twoim racz nas obmyć, do serca Twojego racz nas przytulić, w Twym sercu na wieki racz nas zachować, Zbawicielu słodki, pośredniku boski, jedyna ucieczko nasza. Panie Jezu Chryste, zwracamy się do Twojego boskiego serca i pragniemy wsłuchiwać się w Jego bicie. Chcemy także przynosić wszystkie intencje i przez Twoje serce zanosić je do Boga Ojca. Twoje serce przygotowało nam wielkie skarby, które są ukryte w niebie. Niech każdy dar będzie wykorzystany. Niech każde słowo, które pochodzi z ust Twoich, dotrze także do naszego serca. Prosimy Cię o to, Jezu, najgoręcej. Ufamy w Twoje miłosierdzie. Prosimy o nie. Niech Twoje boskie serce zawsze ogrzewa nas swoją miłością, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen.